Korczarowski o wyrzuceniu ze sztabu Brauna.
Teraz już nie ma co opowiadać bajek. Prawda była taka
No, że związałeś się z zamężną kobietą. I to z Marianną Schreiber, ale to już dru- druga sprawa. Chodzi o to, że bycie zamężną kobietą pod kątem wartości chrześcijańskich no jest grzechem. I partia taka jak Konfederacja Korony Polskiej, no dziwi cię to, że cię wyrzuciła?
po prostu, że oni...
Co on tu wymyśli, ten Karierowicz?
Im strasznie nie leżało to, że ja tam tak urosłem w tej partii. Po prostu w partiach wodzowskich nie możesz aż tak, wiesz, bo,
Nie. Nie.
Co to znaczy, że urosłeś w partii? Bo wiesz, kto...
bo wszyscy stali przed nim na baczność.
Mhm.
Bo w Koronie jest tak, że jest lider i długo, długo nic. Zadam tobie pytanie i, i sam sobie odpowiesz na, na to. Konfederacja Korony Polskiej, Grzegorz Braun i kogo jeszcze może wymienić jako taką charyzmatyczną postać tam?
Kogo on pyta?
Mm, wiesz co, no ja tutaj odnośnie... Hmm.
Kozaczka.
No nie wiem, no myślę, że...
Jakbym cię
Nie. Panie Korczarowski. Ja się interesuję polityką od dwudziestu lat, w tych środowiskach siedzę, to ja ci odpowiem. Bo normalny człowiek to ci nie odpowie, bo tacy ludzie jak ludzie od Brauna nie są zapraszani do telewizji, więc zwykły człowiek nie jest w stanie znać więcej niż posłów. A posłów masz Fritza, Romana, masz Skalika i masz Zawiślaka. I masz trzech. Więc to normalny człowiek interesujący się chociaż trochę polityką powinien wiedzieć, posłów powinien znać. Ale no zwykły człowiek, jak widać, nie wie, bo o Braunie słyszycie, co słyszycie. To znaczy wymienię jeszcze więcej. Jest Marta Czech, były rzecznik prasowy, masz Jacka Wilka, Piotr Heszen. Mam nadzieję, że jeszcze dojdą tacy ludzie jak na przykład Tomasz Sommer z tygodnika, czy tam nie wiem, czy to tygodnik jest Najwyższy Czas. Masz Stanisława Michalkiewicza, super osoba, od dwudziestu lat go znam. Masz jeszcze Karolinę Pikułę i tak dalej. No masz dużo osób. Jeziorska, nie Jeziorska, ona tam skarbnikiem jest, już nawet nie wiem. Ale to nieważne. Przecież ten Korczarowski to jest jakieś pośmiewisko. Chłop robi z siebie teraz jakiegoś celebrytę, jakąś gwiazdę, wmawia ludziom, to dlatego ja to wam mówię, bo ja wiem, jaka jest prawda. Yy, Przecież ja tego Korczarowskiego to pierwszy raz widziałem, półtora roku temu go zobaczyłem na oczy, jak właśnie Braun go zaprosił, że będą razem pracować i on skakał z radości, że super praca, wielkiego prawicowca z siebie robił. I zobaczcie, jak tacy ludzie kończą. I jeszcze teraz bezczelnie oczernia partię, która mu dała tak naprawdę rozgłos. Przecież Jezus Maria, to aż po prostu serce mnie boli. No smutno mi, upadek człowieka, ale niech się wiedzie. Mam nadzieję, że wyrzucili go nie tylko dlatego, że z zamężną kobietą yy, wszedł w związek, tylko dlatego, że poznali się, kim on jest.